Witam Was na wingview.net i zapraszam na podróż w głąb lotniczej historii. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Li-2, czyli radziecka wersja amerykańskiego DC-3. Dziś nie tylko opowiem Wam o jego historii, ale także zabiorę Was na pokład jedynego latającego egzemplarza Li-2 na świecie oraz pokażę Wam, co można zobaczyć przez jego okno. Zaczynajmy!
Historia samolotu Li-2, takiego jak widoczny za moimi plecami, zaczęła się w 1938 roku. Wówczas Związek Radziecki kupił od Stanów Zjednoczonych licencję na samoloty DC-3, a adaptacją projektu do lokalnych potrzeb miało zająć się biuro konstrukcyjne Borysa Lisunowa.
To właśnie jego widzicie w tej chwili na ekranie. Borys Lisunow urodził się pod koniec XIX wieku, a zmarł w 1946 roku. Był radzieckim konstruktorem lotniczym, a prywatnie przyjacielem Sergieja Iliuszyna, którego miłośnikom lotnictwa przedstawiać nie trzeba. W 1936 roku Lisunow udał się do Stanów Zjednoczonych, aby tam przygotować dokumentację niezbędną do rozpoczęcia licencyjnej produkcji. Tak jak już wspominałem, przed jej rozpoczęciem jego biuro konstrukcyjne wprowadziło w konstrukcji szereg modyfikacji.
Zmiany wprowadzone w projekcie objęły m.in. wzmocnienie płatowca, zmianę rozmieszczenia drzwi, a także wymianę silników na te produkcji Szwestowa.
Produkcja samolotu rozpoczęła się w 1939 roku w miejscowości Chimki pod Moskwą. Jednak z uwagi na działania wojenne 2 lata później została przeniesiona do Taszkentu. Ogółem powstało ponad 6000 samolotów Li-2. Wytwarzane były m.in. w wersjach Li-2P zabierającej do 28 pasażerów, Li-2T, a więc wersji transportowej, która mogła zabrać na pokład 2800 kg ładunku, czy na przykład wersji Li-2B uzbrojonej w 3 karabiny maszynowe i 1500 kg bomb. Statki powietrzne tego typu zapisały się również w historii polskich linii lotniczych LOT. Po II wojnie światowej były to pierwsze maszyny, które trafiły do floty naszego narodowego przewoźnika i pozwoliły na odbudowę siatki połączeń. Co ciekawe, pierwsze egzemplarze nie miały zamontowanych foteli pasażerskich, a podróżni siedzieli na ławkach umieszczonych wzdłuż ścian samolotu. Przenieśmy się jednak na Węgry. To tutaj znajduje się ostatni zdolny do lotu Li-2 na świecie. Aby wybrać się nim w podróż, pojechałem na podbudapesztańskie lotnisko w Budaors, jedno z najstarszych lotnisk na Węgrzech. Oprócz trawiastej drogi startowej znajduje się tam prawdziwa perełka, pochodzący z lat międzywojennych terminal, w którym kiedyś obsługiwano pasażerów. Port lotniczy uruchomiony w 1937 roku był swojego czasu jedynym na Węgrzech, który przyjmował pasażerów w ruchu międzynarodowym. I chociaż czasy swojej świetności lotnisko ma już za sobą, to właśnie tutaj, w tej historycznej lokalizacji, na pasażerów, miłośników lotniczej historii czekał samolot Li-2 o numerze rejestracyjnym HALIX.
Muszę powiedzieć, że jestem mocno podekscytowany, bo ten Li-2, którego widzicie za moimi plecami, to jedyny latający samolot tego typu na świecie. Zbudowany w 1949 roku w zakładach w Taszkencie, w tym samym roku został dostarczony do Węgierskiej Republiki Ludowej.
Początkowo był wykorzystywany przez armię, jednak w 1958 roku trafił do linii lotniczych Malew, w których pozostał do roku 1964. Potem znów powrócił do armii, gdzie był wykorzystywany do szkolenia spadochroniarzy. Wydawało się, że jego lotnicza kariera dobiegła końca w 1974 roku, kiedy trafił na ekspozycję muzeum w Szolnok. Pozostawał tam przez ponad 20 lat i zapewne nikt nie spodziewał się, że jeszcze kiedykolwiek wzbije się w powietrze. Tymczasem w 1997 roku fundacja Goldtimer Foundation postanowiła zabrać go do Budaors i tam wyremontować. Prace przy rekonstrukcji samolotu zajęły ponad 3 lata. Ostatecznie jednak został przywrócony do stanu lotnego, a dziś możemy go podziwiać w malowaniu linii Malew pochodzącym z 1960 roku. Przejdźmy jednak do wrażeń związanych z samym lotem. To, co rzuca się w oczy po wejściu do kabiny, to brak historycznych foteli dla pasażerów. Jest to spowodowane koniecznością spełnienia wymogów z zakresu bezpieczeństwa, ale spokojnie, te fotele, które są na pokładzie, też mają wartość historyczną, pochodzą bowiem z wycofanego z Malewu Tu-134. W aktualnej konfiguracji statek powietrzny może zabrać na pokład 21 pasażerów i 4 członków załogi. Elementem, który przyciąga uwagę, są również duże, prostokątne okna. Akurat przez moje rozciągał się fantastyczny widok, siedziałem bowiem za skrzydłem. Było to ogromną zaletą, ponieważ po starcie samolot skierował się w stronę Wyszehradu, przez okna można było więc podziwiać sporo historycznych budowli i wspaniały widok na Dunaj. W trakcie rejsu spotkała nas również niesamowita niespodzianka. W pewnym momencie obok skrzydła samolotu pojawił się mały jak, który po wykonaniu kilku akrobacji zniknął za horyzontem. Jak udało mi się dowiedzieć, był pilotowany przez jednego z pilotów akrobacyjnych, którzy stacjonują w Budaors. Wróćmy jednak do samego samolotu Li-2, przyjrzyjmy się raz jeszcze jego kabinie, a także zajrzyjmy do kokpitu. Wnętrze Li-2 nawet z zainstalowanymi fotelami z Tu-134 sprawia wrażenie spartańskiego w porównaniu ze współczesnymi konstrukcjami, ma jednak wspaniały klimat. Dodatkowo oczywiście nie można zapomnieć o hałasie, w środku jest dosyć głośno, ale to kolejny element, który tylko przywodzi na myśl to, jak latało się kilkadziesiąt lat temu. Na koniec chciałbym Wam opowiedzieć kilka ciekawostek, jakie przekazał mi pan Endre Żaludek, opiekujący się technicznymi aspektami związanymi z eksploatacją Li-2.
W tym miejscu chciałbym go serdecznie pozdrowić, a także zachęcić Was do odszukania jego książek. Jest bowiem autorem kilku książek monograficznych o radzieckich samolotach ze wspaniałymi ilustracjami. Serdecznie je polecam. Wracając jednak do ciekawostek, w pierwszej kolejności zapytałem o lotników. Ciekawiło mnie, skąd rekrutują się piloci prowadzący jedynego Li-2 na świecie. Pan Endre pospieszył z odpowiedzią, poinformował mnie, że z Goldtimer Foundation związanych jest kilku emerytowanych pilotów Malewu, a także, uwaga, aktywni piloci linii Wizz Air. I właśnie w dniu, w którym ja leciałem Li-2, prowadził go kapitan A320 służący w budapesztańskiej bazie niskokosztowego przewoźnika. Jeżeli zaś chodzi o szkolenie na ten konkretny typ, to prowadzi je sama fundacja. Moje kolejne pytanie wiązało się z dostępnością części, ponieważ samolot ten od dawna nie jest już produkowany. Zastanawiałem się, skąd udaje się pozyskać elementy pozwalające utrzymać Li-2 w stanie zdatnym do lotu. Jak się okazało, wiele części wciąż udaje znaleźć się na rynku, część z nich pochodzi z wycofanych egzemplarzy. Największy kłopot stanowią elementy układu hamulcowego, które muszą być regularnie wymieniane. W trakcie naszej rozmowy dowiedziałem się również, że samolot niedawno odwiedził Polskę. W sierpniu 2018 roku przybył do Częstochowy, gdzie wziął udział w zdjęciach do filmu. Jeżeli ktoś z Was zna tytuł tej produkcji, dajcie znać w komentarzu, bo mnie nie udało się go ustalić. W ten sposób dobiegliśmy do końca kolejnego odcinka. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, odwiedzania Facebooka i strony internetowej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na wingview.net.